Siemanko, z tej strony EmDziak, a dzisiaj zagramy sobie w Secret of the Mimic Demo Remake przez jednego z fanów na Robloxie. Zagramy sobie w to, co ostatnio wam opowiadałem w dwóch różnych filmach, jak wygląda etap eksploracji i pościgu, a dzisiaj zagramy sobie w interpretację jednego z fanów, więc myślę, że będzie naprawdę fajnie. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę i subika, jeżeli jesteście nowi. Dobra, zaczynamy od eksploracji. Z tego co ogarniam, eksploracja jest pierwsza fabularnie. FNAF Secret of the Mimic Remake. Twórca mówił, że nie był na PAX Westie, ale ze wszystkich... O, cholera! Czy to Freddy Fazbear? Au, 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 au. Ale że ze wszystkich opowieści i tak dalej wywnioskował mniej więcej, jak miało wyglądać to miejsce i stworzył własną interpretację. No i muszę przyznać, że wygląda... Wygląda naprawdę dobrze. Jest tutaj ten śmietnik, jest winda. Winda była tutaj w tym miejscu, były właśnie te wszystkie rzeczy. Ja to jeszcze pamiętam, jak wam przedstawiałem. O, duży różowy pies. <laughs> Oczywiście stroje animatroników. Wymagane korby. Okej, no to jak wymagane korby, to idziemy po korby. Ej, fajnie to wygląda. Tutaj jest to wielkie ciasto, ten wielki tort. To, co było zamknięte i nie dało się otworzyć. Ładnie odwzorowane. Let's play. <laughs> Cześć! Śliczna jesteś. Ale trochę niepokojąca, muszę przyznać. Ja, ja ogólnie jakoś obawiam się klaunów, nie wiem czemu. Jakoś tak bez powodu. Obawiam się klaunów. Chcę, żeby kucnąć. Okej. O, jest nawet odwzorowane to miejsce. Ej, ktoś się naprawdę postarał. Jeżeli chcecie, to oczywiście możecie też sami zagrać, co nie? Poszukać tutaj jakichś sekretów, porozglądać się, bo to demo, ten remaster dema jest dostępny na Robloxie dla każdego. Yo, ktoś nawet całą fabrykę tutaj odwzorował. Mega fajnie.
Welcome, new user.
Oho. Jesteś i ty.
I have to send these to the mail room. To deliver mail to the right person.
Uuu. A tego nie kojarzę, żeby ktoś mówił, że tutaj jest takie przejście. Tu już wchodzi chyba remake. O, ktoś zrobił, że można zejść tutaj. Ej, genialne. Fajnie, widać, widać, że twórca tutaj włożył trochę pracy, żeby jednak, jednak zrobić to trochę oryginalnie. No z tego co rozumiem, nie dało się tutaj zejść w, w demie oryginalnie. Więc tutaj jest wkład własny już. Dobra, i teraz idziemy tutaj, zgodnie z planem. Włączyć generator.
Aha. Siema! No tak, urwie sobie nogi.
Welcome, new user.
<laughs> It's time to play. Jeb dziurę zrobiło. O, uciekamy! Nie fair. <laughs> Okej. Przeszliśmy pierwszy etap. Przeszliśmy pierwszy etap. Teraz powinien być pościg. Jak dobrze ogarniam. Z tego co pamiętam, tutaj miał być właśnie etap pościgu, że tutaj kończymy. I jakby kolejny etap możemy wybrać, który jest pościgiem, jakby kontynuacją. FNAF Secret of the Mimic Remake. Dobra. Lecimy na kontynuację. Mamy naszego rozwalonego bota. Okej. To jest z tego co kojarzę, gość jak opowiadał, że były tutaj drzwi. Widzę, że tutaj twórca zapomniał o tych drzwiach. Są ceglane przejścia, okej. Prezenty jakieś. Tutaj musi przebiec. A, musi przebiec. Siema, Foksiak. Okej, to pamiętam. Tutaj przejście takie dołem. Kolejne przejście dołem. Są te nakręcane zabawki. To o tym była mowa generalnie, że to będzie miało, że te zabawki będą miały jakieś większe znaczenie w przyszłości. Tak mówił jeden z deweloperów na PAX Westie. Co jest mega ciekawe oczywiście. Biorąc pod uwagę to, że e, nie wiemy, o co chodzi z nimi. Caution, watch out for exposed wiring. Okej. Dobra, i tutaj jest przejście dalej. Do windy, no tak. Tu otwieramy i Jackie przychodzi. I found you. Tak. Ej, ładnie jest to odwzorowane mega. Muszę przyznać, ktoś tutaj włożył naprawdę bardzo dużo pracy w to odwzorowanie. Wygląda mega fajnie. O wow. Mega mi się podoba. Jest takie proste, takie typowo robloxowe, ale jest tak mega przyjemnie zrobione, że czuję to napięcie w powietrzu normalnie. Shift to sprint, oho, już poradnik wyskoczył. Jesteś i ty. Czas wiać! Secret of the Mimic, ucieczka, moment! Ja się nawet nie oglądam, ja jestem tak obsrany teraz. Ja widziałem, jakie jej ręce były tuż za mną. Uuu, uuu, powoli. O, nie podoba mi się ten etap. Oj, nie podoba mi się ten etap. Ho, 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 ho. Jest zbyt blisko, zbyt blisko. Zbyt blisko jest. Zbyt blisko. O, widziałem jej rękę. Jackie, nie rób mi tego. Nie rób mi tego.
Nie, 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 nie! Ja się nie zgadzam, Jackie. Nie otwieraj prezentów. O kurde, dobra. U. To nie było przyjemne. Stroje złotych animatroników. Faktycznie było coś takiego, pamiętam, kojarzę. Kojarzę, że coś takiego było mówione. Dobra, kolejny generator. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Kurde. Jumpscare moment. Szczerze nie wiem, co miałem zrobić. Szczerze nie mam pojęcia, co miałem zrobić. No bo to chodziło o to, że muszę ten generator włączyć chyba. Oho, speedrun od początku. Okej, znowu jesteśmy w tym etapie. Zajęło mi dwie próby tutaj dotarcie, nie podobało mi się to. Odpalaj, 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 odpalaj! Nie! No nie! Już wchodziłem do wenta! Ale to jest na styk wyliczone, o mój Boże! Podejście siedemdziesiąte trzecie! Wiej! O, ale na styk, powiem wam, na styk. Oho. Oho, muzyczka. Tutaj te pomieszczenia nie są odwzorowane, szkoda. Ju-, już chciałem tam zaglądać od razu. Ale na styk. I koniec. I found you i spadamy razem z wentylacją. Dziękujemy za grę! Yeah! Przeszliśmy. Ej, powiem wam, że zajęło mi to cztery próby, żeby dojść do tamtego etapu i to przejść. To było tak na styk wyliczone, że musiałem to idealnie, idealnie nie zahaczyć się o hitbox i przebiec. Wow, emocje jak na grzybach normalnie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Możecie sami zagrać i ocenić tą grę, bo powiem wam, że twórca nie jest naprawdę dobrze znany. Jest tutaj siedemdziesiąt pięć łapek w górę razem z moją aktualnie, więc koniecznie, nawet jeżeli nie chcecie zagrać, to idźcie, znajdźcie tą grę i koniecznie zostawcie chociaż twórcy łapeczkę w górę za tyle pracy, ile włożył w to, no bo wygląda niesamowicie, nie uważacie? Dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach. No i cześć! Miłego dnia wszystkim!